Na wniosek Zarządu Powiatu Bolesławieckiego w trybie pilnym zwołano sesję nadzwyczajną na 16 maja. W związku z rozwiązaniem umowy o pracę w dniu 7 maja tego roku z dotychczasowym dyrektorem Zespołu Opieki Zdrowotnej w Bolesławcu Adamem Zdaniukiem zaszła konieczność przeprowadzenia postępowania konkursowego na zwolnione stanowisko.
No czekamy. Proszę Państwa, 17 kwietnia odbyłem spotkanie z panem marszałkiem. Tu rozmawialiśmy o tych naszych projektach. Rzeczywiście jutro, czyli w czwartek, odbędzie się kolejna sesja Rady Powiatu Bolesławieckiego. Tym razem będzie to sesja zwołana w trybie nadzwyczajnym. I w zasadzie jedynym punktem obrad w trakcie posiedzenia Rady Powiatu będzie podjęcie uchwały o powołaniu komisji konkursowej w celu wyboru dyrektora Szpitala Powiatowego w Bolesławcu. Zgodnie z przepisami obowiązującymi w Polsce ten wybór wymaga powołania komisji konkursowej i uznaliśmy, że dobrze by było, jakby tą komisję powołała Rada Powiatu i niezwłocznie po podjęciu tej uchwały komisja przystąpi do prac, czyli krótko mówiąc ogłosimy konkurs na wybór nowego dyrektora Szpitala Powiatowego w Bolesławcu. Mam nadzieję, że do połowy czerwca ta nowa osoba, która uzyska pozytywną opinię komisji konkursowej, będzie mogła rozpocząć pracę w szpitalu.
Konieczność zwołania sesji nadzwyczajnej wynika z potrzeby pilnego obsadzenia stanowiska dyrektora ZOZ w celu zapewnienia prawidłowego funkcjonowania szpitala.
Pan dyrektor złożył oficjalnie pismo wyrażające chęć rozwiązania umowy o pracę. Komisja, a w zasadzie Rada Społeczna przy naszym szpitalu zaopiniowała ten wniosek pozytywnie i na podstawie tego wniosku i opinii Rady Społecznej naszego szpitala zarząd powiatu wyraził zgodę na zawarcie porozumienia z panem dyrektorem dotyczącego zakończenia jego pracy w naszym szpitalu bolesławieckim. W szpitalu jest również zastępca dyrektora, który przejął obowiązki. Pani doktor Szwaj Moreno pełni obowiązki zastępcy dyrektora i w tym momencie również dyrektora szpitala powiatowego w Bolesławcu do momentu wyboru nowej osoby, nowego dyrektora.